Witam wszystkich serdecznie. Jak widzicie, udało mi się już ukończyć naszą chatkę, dlatego dzisiaj wieczorem będzie impreza, będziemy się bawić, będzie balanga i nie będziemy sobie wylewać za kołnierz mocnych trunków i może wieczorem też przyjdą jakieś dziewczynki do nas, tylko że wiecie, na wyspie to te dziewczynki są różne, prawda? One się nie myją, są brzydkie, no ale trudno, prawda? Ale co zrobić, jak się nie ma żadnego wyboru? Jak to się mówi, każdy pasztet jest dobry, prawda? <laughs> Ale zanim to nastąpi, musimy sobie jeszcze pokończyć nasz domek, bo zaraz wam pokażę, co udało mi się zrobić. O, jak widzicie, problem jest trochę z dachem z tej strony. Widzicie ten bok tego sufitu, ale wszystko poza tym, widzicie, już jest tak ładnie zrobione. Tu mamy jakieś półeczki, tutaj będzie coś do siedzenia, kawę wypić. Tutaj będzie też taki strefa relaksu, wydaje mi się, kominek mamy, żeby sobie rozpalić, jak będzie nam za zimno. Tylko muszę coś zrobić z tym dachem. O, tam widzieliście też był żelandor. Tylko właśnie nie wiem, jak zrobić właśnie ten dach, bo próbowałem to robić i po prostu wychodziło tak, że ta ściana była, była dalej prosta, nie była taka czubata, nie była takie, taka stożkowa. I jeśli wiecie, jak to zrobić, możecie dać mi znać. O nie, nie, to sobie zaraz poprawię. Nie będę teraz tego robił, zrobię to po nagraniu, bo trochę brzydko to wygląda. Ale jak widzicie, tutaj też mamy jakieś miejsce na patyki i mamy już praktycznie porobione. Resztę sobie pobuduję już po nagraniu, żeby was nie zanudzać. No i co? I przechodzimy zaraz do jakiejś lepszej akcji. A w dzisiejszym odcinku chciałbym zwiedzić i poeksplorować trochę świat. Chciałbym zwiedzić jakąś jaskinię. Mam już jedną upatrzoną, dlatego zaraz sobie tam pójdziemy, bo właśnie chcę sobie pozwiedzać, poeksplorować, jak przystało na prawdziwego wikinga, bo w sumie jestem Thor, prawda? I może przy okazji spotkamy jakieś dziewczyny, które tutaj występują na tej wyspie. Wtedy się może pobawimy, może zaproszę ich na kawę, opowiem, opowiem im, że będzie wieczorem impreza i może przyjdą wtedy do mnie, zobaczymy. No dobra, to w takim razie lecimy do tej jaskini i przechodzimy do jakiejś głębszej akcji, bo już się nie mogę doczekać, co tam będzie się działo. O, a co my tu mamy? Pozostawione walizki, chyba tu musiała być jakaś imprezka i to niedaleko mojego domu. O, to już wiem, co to było za światło w nocy. O, tabletki. Weźmiemy je sobie na kaca i lecimy dalej. O, co to za namioty? To chyba, to chyba tu mieszkali ci ludzie, co tam zostawili walizki, co robili imprezę w nocy. Tylko właśnie chyba oni sami nie wiedzą, jak się tam dostali. Wow, ale się wystraszyłem, nie zauważyłem tego jelonka. Nie, naprawdę, ale mnie wystraszył. <laughs> Nie zauważyłem, skupiłem się na namiotach. <laughs> Nieźle. Skoro oni tu mogli mieć obóz, a wcześniej widzieliśmy ich porzucone jakby walizki, tu mamy porzucony obóz, to w takim razie gdzie oni są?
Czy oni aż tak się zachlali, że po prostu, nie wiem, wylądowali gdzieś na innej stronie wyspy i ja po prostu ich na razie nie widzę? Czy może coś się innego z nimi stało, jak myślicie? Dobra, tak na poważnie, czemu ci ludzie, co tutaj mieli obóz, porzucili w ogóle te miejsce? Czy coś ich zaatakowało? Czy coś się tutaj musiało stać takiego, prawda, że oni opuścili? Czy to po prostu kanibale zrobili na nich nalot? O! Dobra, o co my tu mamy? O, tu jest wejście, dobra, wchodzimy do jaskini. Prze- zobaczymy, co tutaj będzie ciekawego. O, wchodzimy tu. Ech, ale tu ciasno. O, dobra, przecisnąłem się. Dobra, gdzie ja mam swoją latarkę? Chwila, muszę włączyć latarkę. O, mam, dobra, jest moja latarka. Nie ma to jak niezawodna latarka, prawda? Ciekawe, czy uda mi się znaleźć właśnie tych ludzi, którzy właśnie mieli tutaj obóz przed tą jaskinią. No, wydaje mi się, że będzie tu chyba trochę pływania, co nie? Jak myślicie? Patrzcie, tu woda jest zalana. Ciekawe, jak będzie dalej. O, znaleźliśmy naszych pierwszych imprezowiczów. Ale chlali, aż im się kolor skóry zmienił, widzicie? <laughs> O, co my tu mamy? Co to za zabawka jakaś jest? Dobra, fajnie, potem sobie sprawdzimy, ale nieźle zabalowali, prawda? Ciekawe, czy wiedzą, jak oni się tu dostali. Tak, to jest zepsuta zabawka. Nie wiem po co, czy będę mógł jakąś zabawkę złożyć z tego, jak odnajdę wszystkie części? Jeśli tak, czy będzie miała jakieś to zastosowanie? Czy to jest tylko tako jako znajdźka, nic więcej? Tylko pytanie, tu znaleźliśmy zabawkę Timiego, prawda? Tam mieliśmy swoich imprezowiczów. I co, Timmy z nimi imprezował? No nie mówcie mi, że to tak naprawdę było, no bo nie po to tutaj w ogóle lecieliśmy. Bo muszę wam się z czegoś zwierzyć. Leciałem z Timim w pewne miejsce, bo okazało się, że znalazłem go, jak wypił mi w domu mój alkohol. I musiałem go wziąć na odwyk, bo tak zassał, tak pił, że nie mogłem go opanować. Dlatego właśnie lecieliśmy na odwyk samolotem. No ale wyszło jak wyszło i jesteśmy tutaj. Dlatego mam nadzieję, że Timmy znowu nie zaczął pić. Obiecał mi, że nie będzie, ale skoro był tutaj i zostawił zabawkę i mieliśmy swoich imprezowiczów, to mogło być grubo, prawda? A obiecał mi, że już nie będzie pił, dlatego właśnie lecieliśmy na odwyk, żeby już przestał on pić. Dlatego jeśli zassał, to naprawdę będzie źle. No nie, znowu nurkowanie. Ta gra zamienia się w Subnautikę, wiecie? Ale co prawda polecam Subnautikę, bardzo fajna gra, grałem, bardzo mi się spodobała. Może zagramy w Subnautikę jedynkę i albo w Subnautikę Below Zero, co wy na to? Albo wiem, Subnautikę zagramy sobie w lato, najlepiej się gra właśnie przy trzydziestu stopniach na podwórku, prawda? W Subnautikę. Tutaj wodę, pływacie sobie, a na podwórku po trzydzieści czterdzieści stopni czasami, jak to bywa latem w Polsce. Dlatego może zagramy sobie, jak będzie cieplej w Subnautikę, żeby się ochłodzić. Przypomniało mi się, że chyba można zrobić pewną rzecz. Weźmiemy sobie sikierę, weźmiemy sobie szmatki i możemy otoczyć przecież sikierę szmatką, bo właśnie czytałem trochę, oglądałem o The Forest i można właśnie zrobić coś takiego. Nie? Nie uważacie, że to będzie lepiej zamiast pochodni? Żeby na nas coś wyskoczyło, to będziemy mogli od razu się bronić. Tylko co tutaj było? Jakaś Jakiś pokój zebrań, czy co to jest? Dobra, mamy ognisko. Mamy paliwo, ale co dalej? Chwila, co, co to jest? <gasps> O ja, ale mamy piłę Stila znaleźliśmy. Ja, ale fajnie. Ale będziemy teraz drzewko sobie piłować, rąbać, prawda? O, fajnie. Ciekawe, czy będzie można kanibali tym pociąć. Zaraz sobie sprawdzimy, jak jakiś na nas nadejdzie. O dobra, nie, moja pochodnia zgasła. Musimy ją sobie z powrotem zapalić. I co? I lecimy zaraz dalej gdzieś. Teraz w takim razie, jak mam piłę, to z kanibali będę robił tatar. O, mamy alkohol. Chyba kanibale wiedzieli, że przyjdę i zostawili mi. <laughs> O, żeby właśnie mi się nie nudziło. Będziemy sobie pić po trochu, prawda? Żeby lepsze wrażenia były. <laughs> Oho. O nie, co to jest? Gdzie on jest? O, tu jest. Dobra, widzę tego żula. Chodź, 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 będziemy się bić. No dawaj, nie mam czasu podpalić, ale fajnie. Trzonowego stracił. Pięknie. O, fajnie mi się zaświeciło, widzicie? Ale nie wiedziałem, że tak można. Jeśli dotknę wodę, to zacznie mi się świecić. Lepiej niż latarka moja. Dobra, jest tu jeszcze jakiś jeden, może przypadkiem? Nie jestem pewny, czy iść atakować. Dobra, musimy jeszcze raz uzbroić sobie sikierę, bo nie możemy jej sobie podpalić. Tylko szkoda, że to tak szybko się kończy, prawda? Pochodnia o wiele dłużej trwa niż ta sikiera podpalona. Trochę szkoda. Oho, słyszeliście? Co to było? Gdzieś tu jest jakiś chyba kanibal, prawda? Co to są za skrzyneczki? Coś znajdziemy? Uuu, co tu jest? Namiocik? Co to jest za miejsce w takim razie? Jest jakiś namiot, jakieś skrzynki, coś tu... O, co to jest? O, ja, co to jest? O nie, co? To jakieś, to wygląda jak jakieś dzieci, ale czemu one latają? <laughs> Czemu one tak fruwają? Czemu mają tylko jedną nogę? To jakieś mutanciki są? Ktoś mutował dzieci, tak? <laughs> Nieźle. Uuu. Ale mamy tutaj znajdziek. Co to jest za papier? O nie, światło mi zgasło. O nie, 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 nie. Nie, zaatakował mnie znienacka. Nie mam siekiery. Dobra, jest, wyciągnąłem siekierę, możemy go atakować. No chodź, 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 zobaczymy, na co cię stać. Ała, ała, dobra, nie, żartowałem, żartowałem. Uspokój się, u, uspokój się, no już, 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 tak, tak, poszedł, spokojnie, tak, spać, no dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, uspokoił się. Musimy chyba sobie przywrócić zdrowie, wypijemy sobie coś i coś zjemy. Przy okazji, jak już mamy, jak już możemy to zrobić, bo czemu nie? Weźmiemy od razu trochę pancerza sobie nałożymy. Ale czemu mi tak zdrowie nie chce rosnąć? Przecież zjadłem. O nie, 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 nie. Znowu lecisz na mnie? Ej.
Co to miało być? Niedobry jesteś. Chcesz karę? Pójdziesz na karny jeżyk? Dobra, chyba wszystko stąd no, tak powyzbieraliśmy na razie. Dzieci już nie ma, wszystkie są uspokojone, wszystkie ululane, śpią sobie, mają na, tam jakieś swoje kocyki i śpią sobie, ale za ciemno jest, ja tutaj chyba trochę sobie oświetlę flarą. O nie, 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 coś nie tak, jak to rzucić? Dobra, już wiem. <laughs> A, nie jestem przyzwyczajony, bo w większości grach to on automatycznie odpala, prawda, te flary jakbym rzucał. A tutaj musisz sam odpalić, a dobra. Rzucimy sobie teraz w tą stronę. Dobra, pięknie tu jest, trochę już lepiej widać, prawda? Dlatego przeszukamy sobie tą okolicę, zobaczymy, czy cokolwiek tutaj ciekawego znajdziemy. O, tu mamy jakieś skrzynki, nic nie mogę z nimi zrobić, szkoda, myślałem, że będę mógł je rozwalić czy coś. No tu mamy coś zawalone, nic nie mamy, tu są kamienie. Oho, chwila. Nie, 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 ja mam tu to wysadzić? Dobrze rozumiem? Czy ja mam w ogóle dynamit? Flary mam. Flary są, ale flarami chyba raczej nic bym nie wysadził, bo ja tu nie widzę żadnego dynamitu. Może jestem ślepy, ale ja nic nie widzę. Chyba nie mam. I co teraz? Co ja mam teraz zrobić w takiej sytuacji? Flarą raczej nie pójdzie, chyba że to jest narysowana flara. Zaraz przetestujemy. Choć wątpię, bardzo w to wątpię. No właśnie. Nic to chyba nie da. Dlatego musimy, mi się wydaje, cofnąć, poszukać właśnie dynamitu. Może gdzieś leży dynamit. Przeważnie chyba tak jest w tej grze, prawda? Że jak jest coś potrzebne, to niedaleko powinno leżeć. Chociaż jedna sztuka, żeby właśnie się nie przyblokować. Nie wiem, jak jest właśnie w The Forest. Dlatego właśnie idziemy sobie poszukać jakiejś fla... Idziemy sobie poszukać może jakiś dynamit, znajdziemy bombę czy cokolwiek innego. Bo jeśli nie, to będę musiał chyba wrócić do bazy i tam wziąć, bo mamy na stole. Jak widzicie, w poszukiwaniu dynamitu udałem się do tej ściany tutaj, gdzie wcześniej spadłem. No ale musimy chyba wracać, bo dalej nie przejdziemy. A i nic nie znalazłem. Nie znalazłem żadnego dynamitu, bomby, niczego, dlatego musimy tam wracać. I najlepsze jest to, że jesteśmy zablokowani. Nawet jeśli bym chciał wrócić do bazy, nie wrócę, bo nie mam sprzętu, który pomoże mi się wspinać po ścianach. Dlatego naprawdę jest źle, naprawdę jest tragicznie. Musimy coś wymyśleć, innej opcji nie ma. Dobra, wracam się, bo patrzcie, tutaj nic nie ma, widzicie? Nie mogę nawet przejść dalej. Tu mamy tylko te ognisko, co było wcześniej. I nie możemy się po tym nawet wspinać, widzicie? Dlatego jest naprawdę źle. Nawet nie wiem, co mam w tej sytuacji zrobić. Nie chce mi się gry wczytywać, dlatego coś wykombinujemy. Może akurat się uda. Wydaje mi się, że musimy zrobić pochodnie z siekiery, bo ona naprawdę fajnie oświetla, lepiej niż moja latarka. O chwila, co ja tu mam? Nie, jest, jest, mamy zwykłą latarkę, ale ja naprawdę jestem ślepy, nie widziałem jej wcześniej. O, teraz to można grać, prawda? Można eksplorować, można zwiedzać.
I najlepsze jest to, że nie zgaśnie mi, tak jak tamta siekiera. Będzie fajnie można używać tej latarki. Teraz to mamy latarkę prawdziwą, prawda? A nie zapalniczkę. Zastanawiam się nad przyszłością w ogóle tej serii The Forest, bo z tego co zauważyłem, przez dwa tygodnie mój najnowszy odcinek, który wypuściłem dwa tygodnie temu, obejrzało niby jedenaście osób, tylko było jedenaście wyświetleń. I to jest słaby wynik, prawda? E, dlatego jeśli chcecie dalej, żebym nagrywał The Forest, to zostawcie pod tym filmikiem chociaż jedną lub dwie łapki. Jak będzie jedna już, to, to dalej będę nagrywał. Jeśli nic nie dostanę, żadnej łapki, żadnego zaangażowania, to myślę, że chyba tą serię przerwę, bo jeśli nikt tego nie ogląda, to chyba nie ma po co nagrywać samemu sobie, prawda? No, dlatego to ma być w pewnym sensie dla was, nie dla mnie. Dlatego jeśli nie chcecie tego oglądać, to ja to przerwę. Dlatego jak chcecie, żebym dalej kontynuował The Forest, napiszcie w komentarzu The Forest i zostawcie łapkę w górę. Wtedy będę wiedział, czy chcecie to oglądać, czy nie. I wtedy dopiero podejmę decyzję, czy to kontynuować, czy raczej może nie. O, widać jest następny, to jest chyba ich mamuśka, tak zwana gorąca mamuśka w twojej okolicy. <laughs> No chodź, chodź, pokaż co potrafisz. No, uciekasz ode mnie już? I co, nie, nie chcesz ze mną się bić? No dawaj. No dawaj, dawaj. Jest, pięknie, dostała. Albo dostał, nie jestem do końca pewny. Dobrze, jest. Po problemie, problem rozwiązany, fajnie. Dlatego możemy iść próbować teraz wysadzić jakoś te skały, którymi będziemy mieli jakiś problem, bo nie wiem jak to do końca zrobić, dlatego zaraz sobie zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ale co tu jest tak czerwono, widzicie? Wcześniej tu tak nie było przecież, tak mi się przynajmniej wydaje. No dobra, ale dobra, teraz pomyślmy, jak my mamy wysadzić te e, skały. Co my musimy tu zrobić, bo dynamitu nie znaleźliśmy. Mamy przekichane, mamy przewalone, musimy coś wymyśleć. Chwila, chwila, muszę pomyśleć. E, zaraz, mam zegarki chyba, prawda? Dlatego może uda nam się zrobić bombę, bo wiem, że w Sons of the Forest z zegarków i z elektroniki było można zrobić właśnie bombę zegarową. Czy tutaj jest tak samo? Zaraz zobaczymy, gdzie ja to mam tylko. Eee, chwila, chwila, to są strzały, tu mamy to, dobra. Eee, są, o, są zegarki, dobra, tylko mamy płyty, mamy płyty, dobra, są płyty, jedna płytka starczy. Eee, gdzie te zegarki były? Dobra, tutaj mamy jeden zegarek. A, dobra, musimy dorzucić jeszcze e, alkohol, musimy dorzucić monety. E, w takim razie ja przygotuję tą bombę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, bombę już mamy, jak widzicie. Trzymajcie kciuki, czy to w ogóle zadziała. Jak wam się wydaje? Bo mi się wydaje, że może zadziałać, dobra?
Jest! Jest! Udało się! Dobra, u, miałem nadzieję, że się uda. Bo gdyby się nie udało, byś tylko było można to wysadzić dynamitem, to byłby problem naprawdę. Bo w niektórych grach przecież tak jest, że musisz użyć konkretnie danej bomby, danego przedmiotu, prawda? Nie możesz użyć innego, który działa tak samo, musi być konkretnie, konkretnie ten, dlatego myślałem, że tutaj może tylko trzeba dynamitem wysadzić, że innym się nie da, ale udało nam się, wiecie? Tego mamy farta. Dobra, musimy iść teraz w tą stronę. Dobra, a tu co my mamy? Tam mamy coś do podniesienia, tylko nie mogę złapać, bo za dużo przedmiotów jest. Nie, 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 dobra. Jak mam to złapać? O, udało się, dobra, co to jest? To jest jakieś miejsce schowania czegoś? Nie wiem. Będzie trzeba to chyba posprawdzać. Ale to już nie w tym odcinku, w następnym może zobaczymy. Jeszcze nie mam planu, co będzie w następnym odcinku. Dobra, idziemy w tym kierunku. Ciekawe, co właśnie jest na tym zdjęciu, na tym krzyżyku. Jak wam się wydaje? To jest jakaś mapa skarbów, miejsce ukrycia czegoś, czy jak? Bo raczej bez przyczyny tego by nie było, prawda? Dobra, idziemy w takim razie teraz tutaj sobie na górę, zobaczymy, co tu będzie. No jak zwykle woda, nic więcej. O, jest zejście w dół. O nie, nie, tu jest dwóch dorosłych i czwórka małych, tak? Piątka nawet. Nie, no to widać te osiemset plus naprawdę pomaga, co? <laughs> Tylko że no w takiej dziurze mieszkać z takimi dzieciakami, ja wam zrobię porządek. Wiem, wiem, że wam jest trochę za zimno, bo nie macie tutaj światła, niczego. O, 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 nie, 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 nie. Mi też jest chyba za zimno. <laughs> Nie, nie, to mia- nie tak to miało być. Chciałem wam pomóc, ja sobie sam dam radę. O, dobra, już rzucamy, rzucamy. O, macie ciepło wam będzie. Co się stało? Ej, pod teksturki wpadło, naprawdę? Serio? Jak to możliwe? Czemu to tak wyszło? Czy tam woda była, jak myślicie? Dobra, próbujemy jeszcze raz, bo musimy ich tam się pozbyć. Fajnie by było. Dobra. No nie trafiłem żadnego. O, dobra, idą, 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 idą. Jeszcze raz, rzucamy. A, widziałeś? Ogień zobaczyłeś. Kawałek technologii i się gubisz, prawda? O, dobra, jest, jest. Musimy ich sobie powykańczać. Ja się pobawię, porzucam chyba chwilę, bo to trochę może zająć, dlatego widzimy się, jak już ich wykończę. Dobrze, dzieci już nie ma, dlatego pięćset plus już nie będą mieli. Mogą iść do roboty w takim razie, nie? Mogą iść popracować, muszą już zarobić na swoje życie, a nie ciągnąć od państwa, prawda? Dlatego niech ruszają dupę. Dobra, ja sobie zejdę, zobaczę, pozbieram żniwa, zobaczymy, co tutaj ciekawego znajdziemy. I zaraz polecimy w jakieś inne miejsce.
Uuu, co to jest? O, wyskoczyłeś na mnie, aha, się buntujesz jeszcze. Ła, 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 ła. Dobra, dostałeś, pięknie. O nie, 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 ała, ała, teraz ja dostałem. <laughs> No chodź, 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 dawaj. O, dobra, jest, jest. Chyba koniec będzie, bo już piszczy. Dobra, jest. Mamy to, mamy go. O nie, nie, jeszcze latające dzieci. Zostały niedobitki, no ale zostawimy ich sobie chyba. Oła, nie, dobra, wykończymy. Jednak może ich wykończymy. O nie, następny. Skąd to się wziął? Tu była większa rodzinka chyba? To jakiś wujek ich przyszedł, tak? To jest jakiś taki chyba dobry wujek, który cały czas z waszym ojcem chleje non-stop, prawda? <laughs> Taki, że nie odchodzą dalej na pięć metrów od stołu codziennie. Wiecie, o jakiego wujka chodzi, prawda? <laughs> No dobra, teraz w którą stronę by tu iść? Bo tu mamy jakieś światło. O, co to jest? Piła. No dobra, wiem, bo mamy, ale kosztuje trochę, co? sześćset. Nie wiem, w jakiej to walucie jest. A to co to jest? Co to jest i co ja mogę z tym robić? Chwila. O, to jest to, tak? Czekan. Co to jest? To nie jest przypadkiem do wspinania się, jak myślicie? Ja nie jestem osobą, którą się kiedykolwiek wspinała po górach, dlatego nie jestem w stanie powiedzieć, co to jest i jak to się używa. Pierwszy raz chyba nawet słyszę coś takiego, nazwę jak czekan. Nawet nie wiem do końca, co to jest. Skoro jest to do wspinania, może to przetestujemy. Czemu nie mogę się wspinać? Ej, czy ja coś robię źle, czy po prostu nie mogę się wspinać? Czy to nie jest do wspinania? Dobra, skaczemy sobie, ale to chyba nie o to chodzi, prawda? <laughs> E, chwila. A, dobra, widzicie? Chyba rozumiem, chyba rozumiem. Chyba możemy tylko po wybranych ścianach chodzić. Widzicie? Mogę kliknąć już E i chyba tutaj będę chodził. O tak, jest, wspinamy się! Hurra! I lecimy do góry. Widzicie, to jednak nie można po wszystkich się wspinać. Ja myślałem, że będzie można po wszystkich ścianach się wspinać, a to tylko po wybranych. To w sumie tak trochę szkoda mi się wydaje. O, co, więcej nic nie ma? Wyżej nic nie ma? No dobra, w takim razie musimy poszukać zejścia, musimy poszukać, gdzie tu iść dalej. Dobra, to w takim razie nie wiem, gdzie mam iść. A, dobra, już wiem. Chyba musimy iść tam na lewo. Widzieliście, tam było takie jakby zejście. Bierzemy jeszcze raz czekan i lecimy na górę. Tak, chyba musimy właśnie iść do góry. Jeszcze troszkę, jeszcze. O, i skręcić teraz w lewo, prawda? O, w tą stronę. Tak, to chyba było tutaj, widzicie? Możemy tutaj przejść, a ja nie dopatrzyłem jak zwykle.
Jak zawsze nie dopatrzyłem, zawsze jest coś. Nie dopatrzę, pomyślę inaczej, idę w inną stronę, a tu rozwiązanie było całkiem proste. To ja szukam chyba za skomplikowanych rozwiązań. <laughs> No dobra, nic tu nie... O nie, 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 jest tutaj jeden. Dobrze, że mamy siekierę przygotowaną. Chodź, wujek, no. Chodź, chodź, pobijemy się. Nie bądź taki straszny, bo nie jesteś. Udajesz tylko. O nie, nie, co jest? Ile ich tu jest? Ej, trzech, czterech jest. No nie, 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 nie. Nie, to nie tak ma być. Nie, ja tu przegram. O, dobra. Schowaliśmy się w jakiejś dziurze, tylko że... O nie, nie, nie. Uciekaj ode mnie, idź mi stąd. I gdzie ja mam teraz iść? Ja jestem zablokowany. Jak wyjdę stąd, to oni mnie rozwalą. Ale chyba nie mam wyjścia, dobra. O, pięknie. O nie, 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 nie i jeszcze raz nie. Przegrałem. Serio, naprawdę? Nie. Będę musiał w takim razie tą jaskinię przejść jeszcze raz. O kurczę, nie, nie, nie. Znowu zostaliśmy złapani. No i dyndamy sobie następny raz. Dobra, bierzemy sikierkę, wstajemy i lecimy gdzieś dalej. Z jednej strony dobrze, że zostaliśmy pokonani, bo nie musiałem wracać, nie musieliśmy wychodzić, ale chcemy wrócić zaraz do bazy. Tylko zanim wrócimy do bazy, mamy tutaj kamerę, prawda? I zobaczymy, co jest na kamerze. Sprawdzimy sobie nagrania, bo mamy chyba dwie kasety i zobaczymy, jak to będzie. Aha, dobra, to nie ta kaseta, ta kaseta była do dyktafonu. <laughs> Dobra, to nie te kasety wziąłem. <laughs> O, dobra, w takim razie sprawdźmy pierwsze nagranie, jakie mamy. Zobaczymy, co tu będzie ciekawego. No co to jest? To jest jakieś korpo? Jakaś firma, czy co? Widzicie, jakiś prezes sobie idzie. Tu jakiś ochroniarze, tu jakieś dziecko. Co to jest? Szpital jest? Czemu to dziecko ma... siedziało na wózku i miało kroplówkę? Ej. Czy to jakaś firma, która, nie wiem, mutowała te dzieci, które widzieliśmy, malutkie? Dobra, bierzemy w takim razie drugie nagranie i zobaczymy, co tu będzie. Mo- może będzie dalszy ciąg tej historii? Dobra, włączamy drugie nagranie w takim razie. A tu co jest? Lecimy helikopterem, słyszycie? To jakby helikopter. O nie, i co? Następ... To jest następne dziecko, tak? Coś pokazuje nam, jakąś placówkę, siedzibę. Ej, co to ma być? Czy to jest jakiś tajny projekt, który, nie wiem, badał jakieś leki na dzieciach, czy jakieś inne tego typu rzeczy? No bo to tak trochę dziwne. W pierwszym nagraniu było dziecko, w drugim było też dziecko. To jednak coś musi być związane z dziećmi, bo te wideo opierały się tak jakby na nich, prawda? Najważniejsze to oni byli tutaj w tym nagraniu, dlatego takie trochę dziwna sytuacja według mnie. Dobra, wydaje mi się, że wychodzimy i lecimy do bazy.
Już prawie jesteśmy w naszej bazie. Jak wracałem, przy okazji odwiedziłem jeszcze nasz samolot. Trochę pojadłem, trochę popiłem, żeby, wiecie, czuć się świeżo. Weźmiemy sobie jeszcze tylko e, piłę i przetestujemy sobie, jak ona ścina, nie? O, patrzcie, jak fajnie idzie. Teraz to będzie można się pobawić. Tylko wiem, że niby trzeba do niej paliwo, dlatego z tym będzie trochę może problem. Ale ogólnie bardzo fajnie. Jeszcze spróbujemy może zniszczyć pieniek. Zobaczymy, jak szybko. Wow, naprawdę szybko to się robi. Bardzo szybko, dlatego będzie można zbierać drzewo, tylko one musi mi się najpierw pojawić, musi się z powrotem zregenerować, bo, bo to też dużo czasu zajmuje. Może nawet dłużej niż same zbieranie, wiecie? No, dlatego trzeba się teraz skupić na zbudowaniu naszych przedmiotów w bazie. Dlatego ja się tym zajmę po nagraniu. No i co? I wydaje mi się, że to chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. E, dlatego mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, jeśli jesteście nowi i co? I zapraszam na następny wtorek na nowy odcinek z The Forest. Dlatego trzymajcie się, siemano.